Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Cześć, z tej strony Łukasz, FizjoTerapia HD. Przed nami kolejne święta, to już drugie święta FizjoTerapia HD. Także z tego miejsca i z tej okazji chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, radości, bardzo pogodnych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia, żeby było bardzo dużo prezentów, żebyście byli zdrowi, żeby Was nic nie bolało, żebyśmy nie musieli Was ratować już od razu w poniedziałku. Pamiętajcie, nie przejadajcie się za mocno, my zrobimy to za Was, nawet ja. Co więcej, dużo szczęścia, zdrowia w przyszłym roku, żeby było mniej kontuzji, mniej bólów odcinka lędźwiowego i szyjnego i to co najważniejsze, zdrowia, szczęścia i oglądajcie nas. FizjoTerapia HD świątecznie. Pozdrawiamy. Wesołych świąt!
Cześć, witajcie, wszystkiego najlepszego z okazji świąt, dużo zdrowia, spokoju, by wszystkie wasze marzenia w następnym roku się spełniały, te fizjomarzenia i zwykłe marzenia, dużo nowych książek do przeczytania dla fizjoterapeutów, udanych szkoleń, dla pacjentów dużo zdrowia.
Życzę Wam wrocławska część Fizjoterapii HD. Pozdrawiamy.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.